Kiedyś jak robiłem jeszcze wolierę dla właśnie papużek falistych, no i oczywiście wcześniej tutaj dla karłatek naszych królewskich, co chwilę siedzą razem z nimfami, to mi się takie stworzyło miejsce. Teraz właśnie pokazuję, taka też ala wolierka <laughs> miała, no ona ma dwa metry. Dwa metry, największa jest akurat z tych, bo tam ma metr osiemdziesiąt, tam ma dwa, tą żeśmy robili, pamiętam, na metr. I została taka luka, no ja oczywiście ją zabudowałem, teraz już powstała z tego woliera, która stoi cały czas pusta. Zabudowałem dlatego, że no bałem się wchodzić tutaj do naszych tych papużek falistych, one są malutkie, sprytne, zwinne, więc jak tu wchodziłem i otwierałem te drzwi, to się zawsze bałem, że mi po prostu czmychną. I stąd zabudowałem sobie wolierę. No teraz, jak widzicie, no ona będzie taka w stanie surowym, dlatego że tu nie będę, nie będę zabijał tego deskami, tego muru, tak jak tutaj mieliśmy. No okno musiałem, wiadomo, zabezpieczyć, dałem siatkę po całości okna. Siatka troszkę była za krótka, więc dołożyłem taką dechę, tą dechę umocowałem do ram okiennych i do niej oczywiście od tyłu, z tyłu siatkę przykręciłem. Także jest już to sztywno naciągnięte, no i zabezpieczone przede wszystkim, żeby mi nie wskoczy do zakładu. No a jednocześnie papugi, które są w zakładzie, z kolei nie wylecą tutaj. Yy, tak zacząłem mówić o tej wolierce, dlatego że hmm, żeśmy z żoną postanowili przenieść tutaj nasze amazonki, amazonki niebieskoczelne, mam parkę. Yy, one siedzą w budynku, zaraz je zobaczymy, ale faktycznie na okres taki letni, do jesieni powiedzmy, do tych pierwszych przymrozków, no może trochę wcześniej, bo się będę bał o nie, będzie można tu je przenieść. Nie będę specjalnie tam tu organizował nie wiadomo czego. Jak widzicie, uczepiłem taką grubą linę, tą linę jeszcze mieliśmy od A R, została nam, także fajnie, bo tu się ją wykorzysta. Oczywiście damy żerdzie, na tą stronę dam półeczkę, na której będę dla nich trzymał wodę i ziarno, w ogóle miseczki. I oczywiście trzeba będzie taki dać, no to, to już żona tym się zajmuje. Taki kosz im tu będzie czepiać, czy to z kartonu, czy ze skrzynki jakiejś właśnie wewnątrz, w środku. Ona to nazywa do, do żerowania, takie dla nich. A tam się wrzuca właśnie jakieś patyczki, wrzuca się szyszki, nie jakieś koreczki, jakieś kawałki drewienka czy czegoś, żeby znowu to potem ziele, żeby po prostu sobie siedziały i grzebały. I uwierzcie mi, że faktycznie to zdaje egzamin, bo praktycznie przesiadują w tym pudełku cały dzień, także mają zajęcie, mają co robić. No idziemy, zobaczymy właśnie te nasze papugi.
A tu właśnie jest wolierka z naszymi Amazonkami. To jest Kiki, samiczka, dwuletnia, w sierpniu będzie miała już dwa lata. Jest u nas od początku, ręcznie była wychowana. Co prawda nie przez nas, pani ją tam karmiła, my dostaliśmy już wykarmioną, ale jest bardzo do nas przyzwyczajona. Także zresztą wypuszczamy ją niejednokrotnie, może widzieliście właśnie na jakichś shortach czy na jakichś tam filmikach, że jak tu jesteśmy, jemy śniadanie w robocie, to ją wypuszczamy. A tu jest Karolek. Muszę się trochę odsunąć, bo widzę, że siatkę mi tutaj wyostrzyło zamiast Karolka. Karolek z kolei sam jest pięcioletni. Kupiliśmy go w zeszłym roku, też od znajomej naszej, akurat miała go u siebie, ale z kolei nie mogła dostać samiczki, a chciała koniecznie dorosłą. Wiadomo, że takiej się nie kupi, więc <laughs> odsprzedała nam Karola, z czego bardzo jesteśmy zadowoleni. Ptaszki z sobą się już zżyły, widzę, że bez przerwy się kusztrają, ale przychodzą chwile, że sobie grzebią w piórkach, yy, po główkach się tam skubią, także jest wszystko elegancko, bardzo mi się to podoba, bo no chciałbym je razem zostawić, żeby już jednak były ze sobą. A tu jest ten kosz, o którym powiedziałem. O, tu może tak za blisko podeszłem troszeczkę. Właśnie jest taka skrzynka uczepiona i takie żerowisko dla nich. Yy, nie chcę otwierać wolierki, bo są nauczone, jak się otwiera wolierkę, to one zaraz podchodzą i zaraz wychodzą. O, już Kiki leci. No trochę tylko chcę pokazać. No ona już pierwsza, już, już, już do wyjścia, bo dlatego, że tak jak mówię, wypuszczamy i one są takie nauczone. Yy, także myślę, że będą miały fajną wolierę. Tu też nie mają źle, w sumie mają, o, jest już wyjście na zewnątrz, także przy samym, przy samym, przy samych drzwiach, także mają cały czas świeże powietrze, tu jest zamknięte, o, może będzie widać w ten sposób, że tak tu sobie takie drzwi zrobiłem, zasiatkowałem, więc nawet jakby wyszły, to by nam nie uciekły na zewnątrz. Ale jednak co, co na pełnym powietrzu, na pełnym dworze to zupełnie inaczej, także no będę chyba kończył szybciuteńko tą wolierkę, także jak powiedziałem, półkę muszę zrobić, jeszcze jakieś żerdziej dla nich zdobyć. Przewiesimy im te pudełko, ewentualnie uczepimy jeszcze jedno i, i wypuszczamy, zobaczymy. No musiałem zmienić również yy, zamknięcie, bo przecież tutaj był taki klocuszek, a jednak yy, on się czasami rozluzowywuje, potem opada te drewienko, więc no troszkę się bałem już. Taki klocuszek może być, tak jak tutaj, uczepiony w środku papużek, więc Nawet jak się otworzy, to mają gdzie wylecieć. Yy, co jeszcze? No zrobiłem półkę. Yy, na niej właśnie będziemy trzymać dla nich ziarno, wodę, ewentualnie rzucać ziele. No i przewiesiliśmy półkę. Daliśmy nową skrzyneczkę. Tamta już była brudna i troszeczkę postrzępiona. Ja wiem, że jest plastikowa, że może nie powinna być, ale kartonową jak uczepimy, to dosłownie dwie trzy godziny i już jej nie ma. A nie wszyscy mają tak czas, żeby tylko chodzić koło tego, więc żeśmy uczepili plastikową. Zresztą ona będzie zarzucona zaraz jakimiś tam dla nich rzeczami, więc nie, nie to, że będą się szarpać w skrzynkę, może się zajmą właśnie czymś w środku. Tak jak powiedziałem, jeszcze muszę tylko jakąś żerdź. Nie będę im tutaj dużo tego robił, uczepię może z jedną jakąś żerdź, potem się będzie przynosiło gałęzie świeże, więc to z czasem i tak tutaj się wszystko ładnie zabuduje. Także lecę po żerdź, po żerdź. No i zorganizowałem taką żerdź, świeżą brzuskę. Umocowałem ją sobie tam do ściany. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widoczne, może będzie. Taki uchwyt szafkowy przykręciłem do tego sobie drutem, właśnie przewiesiłem na takim oczku. Ewentualnie będzie łatwo mi wymienić żerdź, jak ją pogryzą. Teraz nie obskubywałem tych oczywiście listków. Wszystko sobie fajnie na zielono wisi, gałązeczki do gryzienia. Parę gałązek, co mi zostało. Tu to nawet dałem naszym <clears throat> falistym, bo przestraszały się, uciekły wszystkie na okno. Ale to chwilowe. Zaraz zajrzymy do wolierki obok. No już widzę, że proszę bardzo, jak szarpie. <laughs> Szkarłatka sobie skubie razem z nimfą gałązkę świeżą. Także i one coś skorzystały. No myślę, że już wolierkę już mam gotową. Tak wstępnie oczywiście, bo wiadomo, że tu będą potem jakieś jeszcze inne zmiany. Myślę, że półka zostanie na tej ścianie, natomiast może trzeba będzie coś tam, czy linę, czy żerdź zmienić, przewiesić. To oczywiście będziemy to wszystko na bieżąco patrzeć. Jak mówiłem, nie wieszam dużo, dlatego że potem dając im te gałązki, robi tak się gęstwisko później tych gałęzi, więc będą miały gdzie sobie buszować, żerować. Aha, no tu jeszcze muszę oczywiście do tej skrzyni coś im wrzucić. No i bierzemy się za przenoszenie papug. No i już jesteśmy w środku.
Akurat siadę przy siatce, nie mardzę, tu mogę je pokazać. O, może będzie w ten sposób lepiej je widać. Nie było problemu, tak jak z innymi papugami, nie musiałem ich wcale łapać. One wchodzą na ręce. Także tylko do takiego transporterka dla kotów i przynieśliśmy. A Karol od razu wyszedł zadowolony, wszedł na ręce. Także myślę, że chyba się ucieszył. Kiki, jak tam Kiki? No na razie wędrujemy, tak? Wszystko musimy popróbować, poskubać. Troszkę to potrwa, nim się przyzwyczają, ale ja myślę, że dla nich na pewno będzie tutaj dużo lepiej. Jednak no większa woliera niż tamta. Tamta ma metr osiemdziesiąt, ta już ma dwa metry, więc no <laughs> może niewielka różnica, ale tu jest znacznie wyżej. Tu jest chyba dwa i pół metra nawet. Także jest znacznie, znacznie wyżej niż tam. Tam jest tylko metr dziewięćdziesiąt albo chyba metr dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt pięć, jakoś wiem, że niecałe dwa metry jest. Także tu będzie dużo na pewno wyżej. No, sam się cieszę. Myślę, że i one się cieszą. Jak Karol? Jak tam? Jak Karol? Zadowolony? O, już się odsuwa, już nie da się. Wcześniej jeszcze na ręce wchodził. No dobra, tam nie będziemy go stresować. Teraz sam będę miał do nich tutaj łatwiejsze dojście. Tam musiałem pilnować, zamykać drzwi, żeby do nich wejść. Natomiast tutaj już tak spokojnie. No i przede wszystkim no, dużo światła. To jest istotne. Będę mógł do nich zaglądać i je częściej nawet wam pokazywać, bo tam jednak musiałem czekać na pogodny dzień, żeby dobre zdjęcia były. Wyjdę na zewnątrz, zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Z tamtej strony myślę, że będzie lepiej widać, dlatego że nie będzie mi tu prześwietlało się. No co, Kiki? Myślę, że jeszcze będzie okazja, bo nie wiem, czy wcześniej mówiłem, ale na przykład Kiki dużo mówi. Teraz się na pewno wstydzi, nie powie ani słowa. Ale myślę, że jeszcze ją nagramy. Karol oczywiście sobie podgwizduje często. Karol, Karolek swoje słowo, swoje imię zna, często też powtarza. Zresztą Kiki też go woła. To śmiesznie tak brzmi, jak ona nawołuje Karol, Karolek, jakby nie wiadomo gdzie była, przecież siedzi obok. <laughs> Także myślę, że jak się nieco przyzwyczają, to uda mi się może to jeszcze nagrać.
Mhm. No już miseczkę. Yy, jeszcze stamtąd żeśmy wzięli od nich. Niewiele tu widzę zjadłych owoców. Trochę ziarna też jeszcze mają. No i wodę. Yy, Amazonki bardzo mało wody używają praktycznie. Jedynie do kąpieli. Nie widziałem, powiem szczerze, żeby piła kiedykolwiek. One właśnie poprzez właśnie te owoce, jedzenie owoców, warzyw. Chyba tej wody im tyle wystarczy, bo woda jest po kilka dni, widzę, czyściutka cały czas. Nawet dzioba w niej nie moczą. Chyba że się już wykąpią, to oczywiście. No a tu będę miał je na zewnątrz. O, myślę, że tak samo się cieszą jak i ja. Ale jednak fajnie, jak jest taka wysoka wolierka, można do niej wejść spokojnie. Bardzo blisko wtedy się jest papuszki. One się szybko też przyzwyczają. Chociaż tak jak powiedziałem, one i tak już są do nas przyzwyczajone, na ręce wchodzą. Na ramię wskakuje, czy na głowę bez żadnego problemu. Natomiast jak będzie się do nich wchodziło tutaj częściej, a myślę, że będzie teraz okazja częściej wchodzić, bo tam jest sporo miejsca. Tam mamy właściwie, tamta wolierka to jest, żerdzie są nieco niżej, trzeba się schylać, to jest jedna rzecz. A dwa, że tam też się już troszeczkę tych gałęzi narobiło sporo. I to przeszkadza. Dlatego tam tak było troszeczkę moim zdaniem za ciasno. Stąd żeśmy tylko tutaj uczepili tą jedną, to moim zdaniem w zupełności. I będę chyba pilnował tego, żeby tu była żerdź jedna, może jakaś jeszcze gałązka do gryzienia i będziemy zawsze to później usuwać, żeby one miały przestrzeń.